A gdzie no generał z szeregowca robią zdjęcia? No, śmieszne.
No co, trzeba, nie? Same wąsy to trzeba zrobić.
<laughs>
Czyli byli już przed wojną przygotowani, już broń Niemcy dostarczyli.
Tak, bo ja bardzo dużo domów spalono po, po zdobyciu Bydgoszczy, wie pani, bo, bo strzelali i podpalali te domy. I,
I, i...
No właśnie.
Drodzy Kołobrzeżanie, żołnierze, goście. Dni, w których wspominamy walki o Kołobrzeg, jak zawsze są szczególne. To jedna z najważniejszych dat w naszym kalendarzu. Jedna z najważniejszych dat w historii Kołobrzegu. Tym bardziej dziękuję, że tu jesteście, abyśmy razem mogli uczcić pamięć poległych.
Zrobiłem.
Dziękuję za przyjazd do Kołobrzegu naszym znakomitym gościom, którzy uświetniają tak ważne dla nas obchody. Dziękuję weteranom, którzy zawsze starają się uczestniczyć w rocznicowych uroczystościach, mimo że zdrowie nie zawsze już im na to pozwala. Wiem, jak ważne dla was jest, by wspomnieć poległych kolegów i cały czas nieść świadectwo tamtych strasznych chwil. Obchody walk o Kołobrzeg to ważna i podniosła chwila. Cieszę się, że w uroczystościach bierze udział tylu kołobrzeżan. Wiemy wszyscy, jak krwawo zapisały się w historii tamte dni. Dziś wspominamy wszystkich, którzy wtedy stracili życie i zdrowie. Żołnierzy i cywilów. Oby ziemia ta już nigdy nie musiała być świadkiem tak strasznych chwil. Dziękuję bardzo.
O okolicznościowe wystąpienie proszę kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, ministra Jana Stanisława Ciechanowskiego.
Czcigodni kombatanci, wielce szanowni Państwo. sześćdziesiąt siedem lat minęło od walk o Kołobrzeg, obecnie jedno z najpiękniejszych polskich miast. Tylu polskich żołnierzy musiało zginąć, byśmy mogli co rok mówić, że Kołobrzeg jest polski, że Kołobrzeg jest coraz piękniejszy. Oddajemy hołd wszystkim tym, którzy oddali swoje młode życie za ojczyznę, którzy szli na zachód, by zniszczyć socjalistyczno-narodowy system niemiecki. Oni tą wojnę wygrali. Chwała bohaterom, chwała poległym, drogim, czcigodnym weteranom, którzy do dzisiaj są wśród nas, którzy dają świadectwo. Składamy najserdeczniejsze podziękowania. Nie zapomnijmy tych żołnierzy, którzy zdobywali Kołobrzeg. Pamiętajmy o nich wszystkich, z imienia i nazwiska. Niech pamięć o nich nigdy nie zaginie.
Dziękuję bardzo. Do przeprowadzenia apelu poległych i wykonania salwy honorowej zapraszam komendanta garnizonu Kołobrzeg, porucznika Tomasza Wiśniewskiego.
Żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, w sześćdziesiątą siódmą rocznicę zdobycia Kolobrzegu stajemy do uroczystego apelu na cmentarzu wojennym, aby przywołać pamięć wszystkich, którzy ofiarą swego życia poświadczyli, że wolna Polska była, jest i będzie. Wzywam bohaterskich żołnierzy, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przeciwstawili się hitlerowskiej i sowieckiej agresji. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów drugiej wojny światowej, bohaterów podziemnego państwa polskiego i powojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Przywołuję wszystkich, którzy w tych trudnych czasach walczyli i ginęli, by przywrócić ziemię kołobrzeską do polskiej macierzy.
Do salwy honorowej. Strzelba! Ładuj! Salwo!
Pod! Ładuj! Salwą! Pod! Ładuj! Salwą! Pod! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg, krok na wprost. Marsz! Spocznij!
Tą siódmą rocznicę walk o Kołobrzeg kolejny raz gromadzimy się na naszym cmentarzu wojennym, aby we wspólnocie ludzi zatroskanych o przyszłość naszej ojczyzny wyrazić również naszą pamięć jej przeszłości. Ta nasza obecność jest świadectwem tego, że nie tylko tu jesteśmy, by być, ale z tego wynika nasza solidarność z tymi, którzy przed laty, nie szczędząc ofiary krwi, ofiary z siebie, oddali tej ziemi to, co jest najcenniejsze, swoje życie. Dlatego, Najświętszy Panie, Wszechmogący Ojcze i Wieczny Boże, w Jezusie Chrystusie, Synu Twoim, jaśnieje nam nadzieja zbawienia wiecznego. Wprawdzie choć nas zasmuca nieunikniona konieczność śmierci, jednak podnosi nas na duchu obietnica przyszłej nieśmiertelności. Wierzącym w Ciebie, Panie, życie nie może już być odebrane, bo będzie ono tylko inaczej ukształtowane, gdy rozpadnie się w proch dom naszego ziemskiego pielgrzymowania, będzie dla nas przygotowana w niebie wieczna Ojczyzna. O Boże, uczyń życiodajną nadzieję w naszych sercach i dozwól, by ona pocieszała nas w cierpieniu, którym jesteśmy nawiedzeni. Przygotuj i nas przez Ducha Świętego na ten wielki dzień chwały, gdy wskrzesisz wszystkich zmarłych oraz dopomóż nam stanąć przed Twoim obliczem wraz ze wszystkimi miłującymi Cię, którzy nas wyprzedzili. Panie Boże Wszechmogący, polecamy Twemu miłosierdziu dusze naszych poległych żołnierzy, ludność cywilną, którzy oddali swe życie w obronie drogiej nam Ojczyzny i przelali swoją krew nie tylko za nasz kraj. O Boże, niech to ich męczeństwo, poniesione dla Ojczyzny naszej, uwolni ich dusze z czyśćca i wyjedna wieczną nagrodę w niebie. Błagamy Cię o to przez mękę i śmierć naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, przez Jego Najświętsze Serce, przez przyczynę i zasługi Jego Niepokalanej Matki Maryi oraz świętych patronów i patronek naszego narodu.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Przystępujemy do ceremonii składania kwiatów. Proszę delegację o ustawienie się za marynarzami. Delegacja Zarządu Wojewódzkiego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej ze Szczecina. Przewodniczy tej delegacji major Eugeniusz Łazowski. Delegacja Powiatowej Rady Współpracy Organizacji Kombatanckich i Związku Żołnierzy Wojska Polskiego Ziemi Kołobrzeskiej. Delegacji przewodniczy kapitan w stanie spoczynku Janusz Orsz. Rada skupia wszystkie organizacje działające na terenie powiatu kołobrzeskiego, wszystkie organizacje kombatanckie i Związek Żołnierzy Wojska Polskiego. Kwiaty składa delegacja Sejmu. Pani poseł Jadwiga Zakrzewska, przewodnicząca delegacji Sejmu i Senatu do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, wiceprzewodnicząca Komisji Obrony Narodowej, poseł Stanisław Wziątek, przewodniczący Komisji Służb Specjalnych, wiceprzewodniczący Komisji Obrony Narodowej. Delegacja asystuje admirał floty Tomasz Mateja. Kwiaty składa poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Marek Kot.
Kwiaty złoży kierownik Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pan minister Janusz Jan Stanisław złoży dyrektor Departamentu Wojskowego. Kwiaty złoży wojewoda zachodniopomorski Marcin Zydorowicz. W imieniu Wojewódzkiej Administracji Wojskowej kwiaty składa szef Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego komandor Dariusz Bednarczyk. W imieniu Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego kwiaty składają.
Prawo. Stop. Prawo. Marsz!